W Bieruniu są dwa kościoły. Jeden poświęcony jest świętemu Walentemu, bo mówimy na niego Walencinek. Zawsze, gdy jest ten dzień w lutym, jego odpust, przychodzą no, mnóstwo pielgrzymów. Nawet bieruniacy, którzy wyjechali za granicę, powiedzmy, też przyjeżdżają, żeby znowu z tym Walentym mieć kontakt. Jest to kościółek drewniany, miał też różne rzeczy go spotykały. W pewnym momencie nie był lubiany w czasach troszkę takiej ataków na, na wiarę i podpalono go nawet. Przyjechała straż ze Katowic, by gasić, ale była dziwna rzecz, że te, to pokrycie dachowe składające się z takich deszczułek, gdy one się paliły, to tak wybuchały jakby granaty i ci strażacy nie chcieli wejść do środka, by gasić. Wtedy bieruniacy, jedni, którzy byli akurat w restauracji naprzeciw, i inni, weszliśmy do środka i, i chwyciliśmy te gaśnice i osobiścieśmy to wszystko tam gasili i tak uratowali też ten Walencinek. Dużo ludziom uratował zdrowie i życie święty Walenty. Są tam dwa obrazy, jeden starszy, jeden nowy. Dlaczego ten nowy? Bo w Bieruniu był taki, nazywał się Prus i miał dziewczynkę, która bardzo mocno chorowała. I tak ludzie prosili, i szczególnie i rodzina jego, żeby zdrowie otrzymała z powrotem. I okazało się, że nastąpił cud. Dziewczynka została uzdrowiona. Wtedy zwrócił się do mojego stryja, który był też po wyższych studiach, tak jak ja, plastycznych, żeby namalował obraz wotywny. I ten drugi obraz, który tam jest, przedstawia właśnie tą dziewczynkę i ten fakt, który się zdarzył. Bardzo stare organy są tam i te organy mają to do siebie, że no, jak ja pamiętam, to ta, te klapki takie, różne zatyczki, które tam były, były z pieniędzy bardzo dawnych robione. Walencinek, kościółek spłonął, jak wiemy, te parę razy. Po pożarach Walencinka e, zwrócono się do mnie e, o wykonanie na sufitach malarstwa. Było to uzgodnione razem z, z konserwatorem wojewódzkim No a może w sensie tematyki pomógł też mój brat ksiądz, żeby to miało jakiś ogólny sens. Obraz nad prezbiterium przedstawia Chrystusa zmartwychwstałego w czasie trwania sądu ostatecznego. Obok niego stoi święty Walenty. Tło obrazu przedstawia okolice Bierunia, Klimont i Staw Bieruński. Otoczony jest czterema medalionami. Przedstawiają świętą Annę, świętą Jadwigę, świętego Bartłomieja i świętego Klemensa. Obraz nad nawą przedstawia świętego Walentego, Matkę Boską Bieruńską i chorych. W otoczeniu obrazu przedstawiona jest Matka Boska z Lourdes, Fatimy, Piekar i Pszowa. Pomnik świętego Walentego powstał z tej racji, że święty Walenty został patronem miasta Bierunia. No i wypadało, żeby to jakoś tak było widoczne w pobliżu kościółka. No i zaprojektowałem ten pomnik, tam był pan Chochu, rzeźbiarz i pani Lasek, architekt, żeśmy to w trójkę tak e, zrobili. Panie Boże, dziękuję, że żeś mi to pozwolił zrobić, że to nie zanikło.